Klub Militaria kropka p l. Poleca Renata Mauer-Różańska.
Witam Państwa w naszym klubie Militaria kropka p l.
Osiemnastostrzałowy pistolet wiatrówka C jedenaście to oryginalny produkt amerykańskiej firmy Crosman. Stylizowana na legendarną Berettę C jedenaście jest bestsellerem klubu Militaria kropka p l. Uwaga, wyprzedaż! Tylko teraz możesz mieć ten wyjątkowy pistolet wiatrówkę w cenie, którą widzisz na ekranie. Wyprzedaż ważna tylko do wyczerpania zapasów.
Witam naszych ekspertów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiatrówka Crosman C jedenaście. Dlaczego warto ją mieć?
Kaliber cztery i pół milimetra, magazynek dwurzędowy, stalowy na osiemnaście okrągłych śrutów. Zastosowany jest nabój C O dwa.
Niezaprzeczalnym atutem tej wiatrówki jest system D A O, czyli Double Action Only. To oznacza, że wiatrówka przypadkowo nie wystrzeli w naszej kieszeni na przykład.
Tak, jest to jeden z dwóch elementów, dla, dlatego że oprócz tego jest tutaj bezpiecznik, który powoduje, że po jego przesunięciu nie ma y, możliwości oddania strzału. Ale jeżeli się go przesunie, to wtedy system D A O powoduje, że niepotrzebny jest kurek do odciągania, albowiem za każdym pociągnięciem spustu zostaje oddany strzał.
Oprócz tych zalet, o jakich jeszcze możemy powiedzieć?
Posiada szynę akcesoryjną, która umożliwia zainstalowanie oświetlenia taktycznego lub celownika laserowego. Poza tym ten pistolet należy do grupy półautomatycznych replik krótkiej broni palnej, czyli można strzelać nie tylko celując, ale również z biodra lub w różnych pozycjach strzeleckich.
To rzeczywiście ogromne atuty, można poczuć się niczym bohater filmów akcji. Co jeszcze możemy powiedzieć o Crosmanie C jedenaście?
Wiatrówka Crosman C jedenaście jest bardzo bezpiecznym i łatwym w użyciu sprzętem, przy tym jest bardzo celnym i na przykład z odległości dziesięciu metrów możemy z powodzeniem trafić w puszkę. Jeżeli Państwo chcą ją kupić, można ją nabyć w naszych sklepach militaria kropka p l.
Drodzy Państwo, nic dodać, nic ująć. Już jutro wiatrówka Crosman C jedenaście może być w Waszych rękach. Wystarczy zadzwonić i zamówić. Gorąco zapraszam.
Osiemnastostrzałowy pistolet wiatrówka Crosman C jedenaście to bestseller. Strzelanie z tej wiatrówki to czysta przyjemność. Poczuj prawdziwe emocje. Rywalizuj z kolegami i rodziną. Crosmana C jedenaście można kupić bez żadnego zezwolenia. Wystarczy mieć osiemnaście lat. Uwaga! Przypominamy, że nie wolno celować ani strzelać do ludzi i zwierząt. Nie zwlekaj. Po prostu zadzwoń teraz i zamów. Już jutro amerykańska C jedenaście może być u ciebie.